Rozpoczęła się przebudowa niewielkiego mostu w Warzycach. Zlokalizowany w centrum miejscowości przepust został uszkodzony 2 lata temu w wyniku intensywnych opadów deszczu. Prace naprawcze będą kosztować ponad 500 000 złotych.
Tam wielkim problemem podczas powodzi w 2020 roku było to, że most miał bardzo niewielki prześwit, jeśli chodzi o przepływ wody. Spowodowało to poważne piętrzenia wody i uszkodzenie całej konstrukcji. Teraz mamy o wiele większy prześwit. Most będzie duży, skrzynkowy. Most będzie poszerzony z możliwością przejazdu dwóch samochodów obok siebie bez żadnego problemu, łącznie z kładką pieszą.
Ta inwestycja już od 2 lat jest wyczekiwana, dlatego że ten most, tak jak widać, jest mocno zniszczony. Jest to, można powiedzieć, najważniejszy most w Warzycach, łączący, jak to się mówi, górę z dołem, bo to tak nazywamy, góra, dół, Warzyce. Więc oprócz tego łączący szkołę z kościołem tutaj, praktycznie wszystkie samochody tędy przejeżdżają właśnie przez tą drogę.
Dodatkowo w ramach inwestycji poszerzona zostanie jezdnia w pobliżu przepustu oraz powstanie chodnik.
Pozostał nam fragment drogi przy szkole z chodnikiem w kierunku kościoła poprzez most. Będzie o wiele bezpieczniej i przejeżdżać, i również przechodzić.
Prace remontowe mają zakończyć się do końca sierpnia.